Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie w Jailbreaka, odcinek trzeci, gramy sobie na mapie Jailbreak Sky... Jezu, jak to się czyta? Nie, dobra, nieważne, nie będę próbował. Jest ze mną po stronie counterterrorystów Orka.
Witam serdecznie, siemanko.
Kto to jest? Lenny Face tutaj jest.
Witam bardzo serdecznie całą społeczność internetu.
Tak, tak. Jest z nami Szynka.
Witam was wszystkich.
Okej, dobra. Ajoscar.
Yo, siemano.
I Tina, zwana młodą, zwana moją dziewczyną, zwana nie wiem kim tam jeszcze. Kto bije?
Aha, okej.
No cześć, dobra, to zaczynamy. Dobra, to zrobimy Free Day'a pierwszego. O, dobra, to ja prowadzę pierwszy.
<clears throat> Dobra, dobra.
Dobra, <clears throat> to tak. E, po otwarciu celi idziecie na, nie wiem co tam jest, jakiś park rozgrywki, ogólnie tam wszystkie karuzele są. I idziemy tam i się bawimy po prostu, nie wychodzimy stamtąd i będziemy mieli tak czas do, no nie wiem, może dziesiątej minuty, więc idziecie po prostu. Znaczy tam biegniecie może.
Wesołe miasteczko.
Let's go, kamraci.
Wesołe miasteczko, właśnie. Totalny bezruch. Totalny. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, dobra. Niestety u mnie odliczanie będzie rakowe, bo mam desynchro. Eee, nikt nie ma broni. Chyba widać je tutaj, nie? Nikt nie ma, dobra. Dobra, to odwołuję wam totalny bezruch, chodźcie za mną, a raczej biegnijcie.
Biegnijcie. Jeżeli podejdziesz do mnie, to cię zabiję. Ostrzegam.
No. Ostrzegam. Ej, gdzie, czemu tak? Co jest, kurde? Czemu jedna osoba?
Zapraszam, zapraszam. Idziemy, idziemy, idziemy.
A.
Wszyscy dobiegacie do młodej?
Jeżeli, jeżeli ktoś się zbliży na odległość dziabnięcia z kosy do C T K, dostaje kulkę z automatu.
Cze, bo...
A wszyscy dobiegacie do młodej i robicie szereg na tej ławce. Na wykonanie polecenia macie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zero. Totalny bezruch, to nie jest szereg, ale okej. Znaczy w sumie jest szereg, no ale wiesz o co chodzi.
Dobra, dwuszereg, może być.
Dobra, dwuszereg, taki pseudo. Eee, okej, dobra, odwołuję wam totalny bezruch i możecie wejść na to, na ten młyn, to koło, czy co to tam jest. Więc wchodzicie.
Jej.
Tutaj się wchodzi, nie z tej strony, tutaj musicie wejść.
Nie z tej strony, ziomki, z drugiej strony.
Dobra, wskakujecie po kolei do każdego.
Idę włazić.
Wskakujcie.
Dobra, jestem za szynką.
Po sztuce. Po sztuce.
Po sztuce.
Ej, dziewczyny przodem. Dziewczyny przodem.
Jak bydło.
To przepuśćcie.
No idź! No idźże, człowieku!
<laughs> Przepuśćcie ją wtedy.
Skoro...
Okej.
Będzie tam dziura wtedy. Teraz. No dobra. No idź.
Orka, wypatruj, czy nikt nie ucieka, bo mogą uciec z tego w miarę łatwo.
No dobra, to się to, to, to popatrzę sobie, co tu ciekawego się dzieje.
Nie!
Ile tu jest ogólnie tych, tych?
Cześć, cześć, cześć. Yes!
Brawo, dobra.
Motherfucker!
Pięknie, pięknie.
Dobra, powiedzcie mi, kiedy wam się to znudzi i będziecie wychodzić. Jedna osoba powie, że się znudzi, to od razu schodzicie. Najlepsza zabawa.
No ja... To jest lepsze niż granie w,
<laughs>
Mogę wyjść?
w G T A.
Dobra, to wychodzicie wszyscy.
Dobra, wychodź.
A.
Outside, outside.
Mm. No ja jestem u góry, to
O.
Wychodzicie?
poczekajcie chwilę.
No dobra.
Aha.
No niestety.
Okej.
Bugowałam się.
Dobra, w każdym bądź razie chodźcie, idziemy sobie.
Nie, to było ostrzegawczy strzał.
Idziemy sobie, to, to jest taki oczywiście pseudo free day, to nie jest taki prawdziwy. Chodźcie, wchodzimy, weź, e, idziecie, idziecie, idziecie. A Orka, ty ich z tyłu pilnuj.
Hmm, idziemy, idziemy, idziemy.
O.
Wtedy.
Nie, lu- nie lubię chłopaków brać od tej celi, niech będzie.
Idziecie, idziecie, nie biegniecie. No
No,
Nie biegniemy.
trudno, taka robota.
idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Come on, come on.
Nie klikajcie tam nic, nie klikajcie. Ustawcie się w tych wagonach.
O.
Dobra, dobra, to ja odpalę. Okej, orka, szykuj się tam. Już odpaliłem.
O.
Ej!
Gdzieś wpadł.
Ej, zawiesiłem się, ej!
Weszło.
Halo, no clip, szybko!
O, dobra. Dobra, czekaj. Kurde, no, nie mogę tam wejść, ej!
O!
Trudno, sami pojedzie.
Nara!
No nie, no nie, no kurde.
Ha, ha, ha.
O! Dogoń nas, dogoń, bo to wolno, wolno jedzie.
Ale emocje.
No.
Te...
Biegnij, ziomuś.
Ja teraz mogę uciec.
Teraz to już wyszedł z Kuba.
Spróbuj. Ja cię widzę i całe wyjście.
Spróbuj, spróbuj, ma na dzień dobry będzie mieć fajną zabawę.
Ej, orka, zbagowałem się. Ale widzę go.
Siema!
Elo!
Oskar was
Koledzy, ja się boję.
Jest, ziomek.
pozdrawia, Oskar was pozdrawia, cześć.
Ej, zbugowałeś mnie.
Elo. No, ja siebie też.
O.
Hello.
Ju.
Da, trochę się odbagujemy. O Jezu.
Czekaj, gdzie się to kończy? O dobra, tam będę na was czekać.
Hej, kolego.
Koleżanko.
Mhm.
Aaaa!
O ja cię.
O.
O, ja ci, o, o Boże.
Ej, serio, emocje są.
O, <laughs> te wrażenia, czekaj.
Co się dzieje?
A teraz wyobraźcie sobie to na Oculusie, ja bym się zesrał.
Też.
Nie, słaba grafa.
Nie no, dobra, co ty, no. Te zardzewiałe...
Ej, jakby było na, source, na Source dwójce.
O, kolega za nami jedzie.
Siema.
Elo. <laughs>
Alo, Aloszko. Oj, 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 kura, nie co.
O, o, o kurde.
Dobra, o kurde, zbagowaliśmy się. E, I jak oceniacie zabawę ogólnie w skali od jednego do dziesięciu?
Zero, bo nie pojechałem.
Dobra, to chodźcie, chodźmy dalej.
Ej, miałeś od jednego do dziesięciu.
osiem na dziesięć.
Dobra, idziemy.
Dobra, wchodzimy na te... To się nazywa kubki chyba.
O, na kontrolu, chyba nie będzie się... Kurde, już mnie wywala. Nie, nie polecam, nie polecam.
O Jezu, już mnie też wywala. Zaraz zginę, zginę zaraz.
O.
Zginę.
Ej, wywala mnie, co za zjeb.
Ej, weź otwórz, orka, otwórz. Tam w tym środku.
Dobra, dobra.
O.
Żeby tak skoczyć, o.
Może trzeba to zastopować.
Wra- Ej, idź tam, ja cię widzę, młoda. Wskakuj tam.
Ale to ja się baguję, jak to działa.
No trudno, taki, takie jest życie takiego Freedaya.
Już wiem, już wiem.
O.
Ej, nie, możemy zrobić challenge, że ten, kto pier...
Prawo dżungli.
ten, kto ostatni wypadnie, ten wygrywa.
No właśnie o to chodzi.
Okay.
<laughs> A teraz zrobię wam takiego ukrytego challenge'a. Ej, postać, o właśnie.
O.
Wieżyczka.
O, ej, mogę tu wejść. Okej. Okej, czy coś jeszcze tutaj zostało? Chyba wszystko, co?
Prawdopodobnie.
A, to tu te baseny, takie sprawy, to tam.
Dobra, to koniec chyba Freedaya, co, koledzy?
Ja, ja, ja chcę się napić tej wody fajnej.
Jak to?
Trudno.
Ale to...
Ej, dlaczego ktoś...
Ej, nie, nie!
Ej!
Nie ma! Koniec Freedaya, sry.
Już powinien się skończyć dwie minuty temu.
No. Dobra, to Orka teraz ty prowadzisz.
O kurczę, dobra, może, może nie zginą jakimś cudem, chwileczkę, musimy tutaj przygotować się.
Razy skończyłem.
Dobra, jeszcze nie otwieramy cel, na razie bawcie się dobrze.
<clears throat>
Sprawdzamy obecność, kto tam jest.
Ej, czekaj, Orka, podpowiedź.
<laughs> Tina?
Ej, tam masz y, relaksującą ścianę.
Tu jest.
I tam może postać ich tam coś, wiesz, wykombinuj. Może się tam niech zrelaksują czy coś.
A, re, a relaks, no to mówisz o ruletce, tak?
<laughs> Tak.
<laughs> No to można w zasadzie już jednego wykurzyć.
No.
Dobra, sprawdzam obecność Tina.
No, tutaj.
Yy, a Oskar.
Obecny?
Dobra, zgadza się, Szynka. O, zjadłem w sumie.
Ja obecny.
Dobra, Lenny Face.
Present.
<clears throat> Dobra gitara, no to tak, po otwarciu cel wchodzi...
English?
English
Yeah.
English.
nie, Polish albo Russian. Po otwarciu cel
Polish Power.
Albo japoński.
wychodzicie krok przed cele. Macie totalny bezruch, na wykonanie polecenia macie pięć, otwórz bramę.
Powtórz, powtórz.
pięć.
Powtórz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Krok przed cele, totalny bezruch. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Aha.
Dobra, zero może być. In inspection trzeba przeprowadzić, totalny bezruch, proszę o obserwację.
To ja, ja ich pomacam, poczekaj, tutaj muszę najdłużej chyba macać.
<laughs> Dobra, dobra.
Czekaj. Chyba czysto, chyba.
Kto, ostrzegam, kto się zbliży na odległość dziabnięcia z kosy, od razu kulka w łeb. Wyjątkiem jest kiedy my podchodzimy, no wiadomo.
O.
Nie, dobra, jest okej. Dobra, dobra.
Pamiętaj, że gramy do odwołania, więc możesz do odwołania używać komend takich, wiesz.
Do dwa... No, w zasadzie nie powiedziałem do odwołania, więc następna anuluję poprzednią.
No tak, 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 ale mówię, że możemy, możesz mówić do odwołania, nie?
Hmm, dobra, co by tu ciekawego z wami zrobić? Dobra, udzielam głosu...
Ja mam propozycję.
Udzielam głosu Tinie. Co, co polecasz? Co powiesz na basenik?
E, może być.
Może być, dobra. No to za zapraszam za mną, y, idziecie w, w szeregu, można tak powiedzieć? Gęsiego w zasadzie.
No.
Idziecie, nie biegniecie.
Za kim, kurde?
Za mną, powolutku.
No za tam, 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 ja tu stoję.
No takie idzenie, że...
Już idę, idę.
Dobra, daj dobiec mu.
Dobra, dobra, teraz możecie sobie biegnąć, zapraszam yy, przy zjeżdżalni. Umawiamy się przy zjeżdżalni. Tak może piętnaście sekund macie na to. Ustawcie się w szeregu elegancko. Ustawcie się w szeregu tu pod tą ścianą. Macie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I rozstrzelać.
O, pięknie, normalnie, piękne murzyny. E, dobra, każdy... Ile, jest ile w ogóle tych jest pasów startowych? Kurde, trzy. Chyba że ktoś będzie miał lepiej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
<laughs> Dobra, są, z racji, że są tylko, e, można powiedzieć, trzy wyskocznie, no to tak. Może by jednego wykurzyć, co ty na to?
Ej.
No przydałoby się.
E, dobra, dobra, dobra. No to możemy tak. <clears throat> Bawimy się w ostatnią reakcję. Ostatnia reakcja. Kucnij, przytrzymaj. Dobra, pięknie. Koniec zabawy.
Boże.
<laughs>
E, dobra, e, koniec zabawy, ostatnia reakcja. Ustawiamy się na wyskoczniach oprócz tej zjeżdżalni. Po kolei. Dzisiaj będziemy bawić się w pływanie. Na razie trzeba kolejnego wykurzyć.
Dobra.
<laughs> Dobra, ustawcie się. Na mój strzał z digla wskakujecie do wody, przypływacie do końca. Do końca, czyli mniej więcej... Albo w ogóle wychodzicie z wody, dobiegacie tu do linii.
Pokaż mi gdzie.
Nie, może tak, może tutaj, o, do krzesła.
Albo... O!
I tu taka linia od krzesła.
Krzesło, krzesło, te dwa krzesła to jest wiadomo, linia mety. Na, na mój strzał z digla.
A powrót i powrót.
Gotowe ziomeczki?
Nie.
No to trudno, będziesz musiał się przygotować.
Łe, a, kurde.
<laughs> Ale macie reakcję, kurde.
Jak lecą!
<laughs> Kto ostatni, wiadomo, kulka w łeb.
<laughs> Nie.
Dobra, pięknie, Tina. Pięknie wygrywa. Pięknie, macie totalny bezruch.
Jak mi przykro.
Macie totalny bezruch, pięknie. To teraz możemy zabawić się w skoki do wody. Kto będzie najlepszy, kto zrobi najlepszą e, akrobację, wygrywa.
O Boże.
A kto zrobi beznadziejną, to wiadomo, przegrywa.
Jak to robić akrobację?
A nie wiem.
Sensitivity milion i kręć się w kółko.
<laughs> Mniej więcej.
Ej, to czekajcie, muszę podkręcić.
Dobra.
Dobra, dobra, to macie chwileczkę na ustawienia techniczne dostosowywać.
Macie czas do... O, dawaj, czas im wyznacz.
osiem.
No dobra, to będzie na light. O kurde. <laughs> dziewięć, dziesięć macie... dziewiąta minuta dziesięć sekund macie już mieć ustawione. Macie się obkręcić.
Dobra, już, już.
No, szynka, obkręć się.
Dobra.
Zobaczymy.
Szybka, szynka, ob- obkręć się.
No, pomachajmy. Dobra, może by. O, pięknie. Dobra, no to zapraszam za mną, idziemy sobie kulturalnie.
Pięknie, dobra.
Tam, gdzie kto tu, nie wiem, kto, nie wiem, kto tutaj leży, ale pod trupem y, sz, y, robicie sobie szereg i totalny bezruch. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Patologiczne więzienie.
Dobra. No, może być, może być.
Czemu na nim?
Dobra, wyznaczam, nie wiem, kto tu widzę. Kto tutaj kuca, niech się...
No, wyciągnij broń.
A, broń. No to panie Szynka, odwołuję ci totalny bezruch, właź na górę. <laughs> No, dokładne pojęcie.
<laughs> Jak to wygląda w ogóle?
Eee, <clears throat> ustaw się mniej więcej na środeczku.
Ja będę ich mierzył, gdzie oni są, nie?
Dobra, dobra. No to... No to leć, leć, zobaczymy jak polecisz.
Ma, ma, mam zdychać?
No zjeżdżaj, zobaczymy jak polecisz. O, piękna akrobacja, jak, jak oceniasz, panie Imirze?
O kurde, poleciał. Wiesz co, powiem ci szczerze, że nie podobał mi się styl kręcenia się w kółko.
Ale nawet spoczko, ja dam takie siedem na dziesięć.
Nawet takie dwa na dziesięć, no.
No dobra, czyli średnia trzy i pół. <laughs> Szynka totalny bezruch. Teraz panie Natalia, zapraszam na górę.
O Jezu, nie umiem. Czekaj.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Dobra, na środeczku mniej więcej. Dobra. No, może być, zależy, jak chcesz w ogóle się ustaw. Dobra, no to lecisz. Pokaż nam swoje najpiękniejsze akrobacje świata.
<laughs> Powiem szczerze, powiem szczerze, że no za jakby odległość niestety muszę dać tylko dwójeczkę, ale za styl, za grację to dziesiątka.
Wow, wow, piękne zanurkowanie, stary. Para w zasadzie. Mhm, dobra, dziesiątka, ja daję od siebie dwie ósemki, to daję średnią dziesięć i pół.
O nie.
Niestety ona jest dziewczyną, Szynka, przykro mi, przegrałeś.
O kur...
A, no to, a nie, to nie ma zasad, nie ma tu zasad równości.
Nie, to jest plus do dziewczyn, plus dwadzieścia.
A, plus dwadzieścia do dziewczyn, dobra.
Czekaj,
Dobra.
E,
zmienię te sensitivity.
<laughs>
Natalka, odwołuję ci totalny bezruch, masz ostatnie życzenie, co sobie życzysz?
Um. Three day.
Friday? Trochę słabe.